A ja idę dalej. Szukać dworca. <clears throat> Przepraszam, jak tu dojść na dworzec? No.
Prosto.
Tam?
Prosto, tak, tak, w tym kierunku.
Dzięki.
Prosto,
Przepraszam bardzo.
prosto, prosto. Za trzy metry będzie pan miał pasy.
Zebry.
No zebry, zebry, zebry. I teraz prosto, dwadzieścia metrów.
Dzięki. Autobus jakiś podjechał. Mnie tu coś nie rozjechało. Tam coś przyhamowało. Walizki gdzieś ciągną, chyba tu dworzec będzie. Tam autobus jedzie. No się kogoś zapytamy. Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Tak?
Jak dojść do dworca?
Wie pan co? Chwilę przejść. To w drugą stronę trzeba. Jakby się pan obrócił. I tutaj.
A tam mi mówili, że tam.
Tak, i teraz jest przejście w lewo. Teraz są tory.
Nic nie jedzie?
Nie, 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 można śmiało iść. I teraz w prawo. Tu można śmiało iść, bo jest chodnik cały czas.
Gorzej by było, jakby ulica była.
No, zaraz będzie przejście, ale to już będą... Do dworca kolejowego czy autobusowego?
Autobusowego na stanowiska.
To wie pan co, teraz w lewo, tylko uwaga, bo to zaraz będzie przejście.
Tory?
Yy, droga, ale to dobra, można iść, bo hamują.
Sygnalizacji nie ma.
Nie ma, nie ma sygnalizacji. Tu można śmiało iść.
Tutaj, tutaj, bardziej na lewo. O. Dobra. Tu uwaga, bo jest słup. Okej. A na jaki, a gdzie pan chce jechać? Bo tu już jest zaraz dworzec.
Na, na Giżycko.
Na Giżycko. A wie pan, z którego stanowiska chociaż? Czy...
Nie, nie wiem, skąd one te busy odjeżdżają.
Dobra, tutaj prosto. Giżycko. No tu już jest dworzec, ale kurczę, gdzie tu na Giżycko jadą? No też nie stąd.
Stanowiska pan poszuka.
Stanowiska są na wprost.
Na wprost.
Na wprost, ale nie widzę tu nic do Giżycka, nie wiem gdzie jechać.
Dobrze, bo to jeszcze nie czas. Ła, ławka pan gdzie powie, gdzie ławka jakaś jest.
Ławki są tutaj na lewo. Jakieś ławki są, tu można iść. Tu można na prawo sobie siąść. Jeszcze, jeszcze trochę. O, i tu jest zaraz ławka.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Miłego dnia, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Kawa.